Witam was wszystkich z powrotem, więc jak mówiłem wam w wcześniejszym odcinku, będziemy grać pierwszy level po tutorialu. Tak więc zaczynajmy. Przygotuję wszystko. Dobra. Kontrol się strzela i inne rzeczy. Dobra. Mamy speeda. Broni nie ma, bo bez broni tego się nie da wygrać. No już mam, jestem w dupie. Okej, szybko, szybko, szybko. Fuck, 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 fuck. Kurwa, mam skilla. No nie! Aha, no tak. Boże. Zapomniałem, wiecie o tym, zapomniałem w ogóle. Oni uciekają, kiedy mam tego shielda. Ale skilla mam dzisiaj. Jak tutaj wejdziecie, to i tak wygram. Jest fire'a, potrzebuję. Bez tego nie wygram. To chyba będzie bardzo krótki odcinek. Jeżeli to teraz wygram. Co ja zrobiłem? Co za nubski bot. Dobra. To <laughs> do następnego odcinka to był pierwszy level. Następny odcinek będzie drugi level. Jak mówiłem wcześniej, czyli co level. Teraz będzie zimowa mapka jakaś. Więc do następnego odcinka.